Jeżeli to nie ma problemu, żeby na ławce pod ławką nie jest już W międzyczasie sprawdzić, czy pesele, które koło was leżą, to są wasze pesele, czy wam się nie pomieszało przy podawaniu komórek. On nie jest wyłączony i zadzwoni, to macie maturę w plecy i cała sala także. Także proszę pamiętać, to proszę jeszcze nie otwierać. Na razie czytać. Na razie przeczytać sobie te punkty, nie pomylić się powoluteńku, to już może jeszcze nie robić, słuchać do końca.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Orłowska, jestem uczennicą klasy trzeciej F w szkole ogólnokształcącego liceum VII LO. Matura była przeciętna, czytanie ze zrozumieniem było trudniejsze niż wypracowanie. Mam nadzieję, że zdam.
Jesteśmy z klasy sportowej, właśnie zdaliśmy maturę.
Tak, matura za nami.
Dajemy radę.
Mówiłam, że będzie przedwiośnie. Mówiłam. Dobra, dobra. Tak jest.
Magda Krzyż, trzecia B. Dzisiaj już mamy za sobą język polski, jutro matematyka. Zobaczymy, co nas czeka. Mamy nadzieję, że Że będzie dobrze właśnie.
będzie dobrze.
Z
Emilia Jankowiak z trzeciej D. No i mamy nadzieję, zobaczymy, jakie będą wyniki, ale myślę, że Nie było tak źle.
Jesteśmy pozytywnej myśli.
Będzie dobrze.
Będzie super.
Tak jest.
Dobrze, chyba. No, zobaczymy.